Cześć, witajcie na kanale Analiza Polityczna. Dzisiaj zapraszam Was na relację z wizyty prezydenta Władimira Putina w Chinach. Słuchajcie, udajemy się daleko, daleko na wschód. Tym razem nie w Moskwie, tym razem nie na Ukrainie, a będziemy rozmawiali o Chinach. Słuchajcie, i to jest, myślę, że bardzo ważna wizyta z punktu widzenia także naszego Polski, dlatego że te dwa wielkie kraje i te dwie jednak, co by nie mówić, silne gospodarki, przywódcy, no, spotykają się, by omawiać losy poniekąd świata, ale także oczywiście i Europy i tego, co się dzieje za naszą wschodnią granicą. Także zapraszam Was na film. Podziękowania za wspieranie kanału dla Andrzej Wicher w programie Patronite oraz dla wspierających przez YouTube, w szczególności dla Marcin Lover, analityk kanału. A jeżeli Ty chcesz wesprzeć moją pracę, link znajdziesz w opisie tego filmu. Dziękuję. Ta wizyta e, oczywiście nie jest bez znaczenia. Tu może nie chodzi nawet o to, że zostałyby tam podjęte, wiecie, jakieś decyzje, podpisane jakieś umowy czy coś takiego. Tu chodzi o samą kurtuazję, tego jak przybywa mający się za prezydenta wielkiego mocarstwa do Chin Władimir Putin, też jak to, jak jest witany. To wszystko ma oczywiście znaczenie. I tak samo kiedy można powiedzieć władca Chin przybywał na Kreml, też był witany z najwyższymi dostojnościami. I tak samo jest tutaj w drugą stronę. Nie tak, kiedy przybywają na przykład jacyś politycy europejscy do Chin, typu na przykład ostatnio kanclerz Scholz, który gdy przybywał do Chin, słuchajcie, był witany przez zastępcę burmistrza miasta Chongqing. Przybywał kanclerz Niemiec, czyli państwa, które no tutaj w Europie uważane jest, wiecie, za jakieś no niby mocarstwo, państwo przodujące, państwo decydujące. I natomiast no, <laughs> nie witał go nawet sam przewodniczący H R L. Także słuchajcie, no o czym to mówi. Natomiast no oczywiście teraz przejdźmy już do konkretów. Ta wizyta była, mam wrażenie, taka bardziej rzeczywiście kurtuazyjna, mająca na celu przede wszystkim zacieśnienie stosunków między dwoma państwami, a szczególnie między liderami politycznymi tych dwóch wielkich krajów. Zaś Władimira Putina witał sam Xi Jinping osobiście wraz z całym chińskim gabinetem. Także to, to, to wszystko są takie, wiecie, w dyplomacji ważne znaki. Jak, co, do kogo podchodzimy. I to jest bardzo, wbrew pozorom, ważne. Natomiast sama oczywiście wizyta, ta dwudniowa, majowa wizyta Władimira Putina w Chinach miała swoje różne aspekty. Postaram się Wam krótko o nich powiedzieć.
Przede wszystkim oczywiście jeden z najważniejszych było spotkanie z samym Xi Jinpingiem. Po tych spotkaniach miały miejsce oczywiście konferencje prasowe i tutaj między innymi prezydent Putin powiedział, że Moskwa jest wdzięczna stronie chińskiej za inicjatywę przedstawioną przez Pekin w celu rozwiązania kryzysu ukraińskiego. Rosja i Chiny zamierzają kontynuować wysiłki na rzecz integracji. Jeden pas, jedna droga, tak określił to Władimir Putin. Zaś Xi Jinping powiedział, że Rosja i Chiny uważają, że polityczne rozwiązanie kryzysu ukraińskiego jest właściwą drogą. Stanowisko Chin w tej kwestii pozostaje niezmienne. Chiny i Rosja bronią układu międzynarodowego z centralną rolą O N Z i porządku światowego opartego na prawie międzynarodowym. Chiny mają nadzieję na szybkie przywrócenie pokoju i stabilności w Europie i nadal będą odgrywać konstruktywną rolę. Co jest ważne, tutaj jeszcze Władimir Putin dodał, że Rosja i Chiny współpracują, aby stworzyć sprawiedliwy porządek świata. No oczywiście ten sprawiedliwy porządek świata to możemy różnie interpretować, ale o tym myślę, że sobie powiemy później. I Władimir Putin dodał jeszcze jedną rzecz. Rosjanie i Chińczycy są braćmi na zawsze. No to już jest naprawdę deklaracja głęboka, bym tak powiedział. Ja nie wiem, na ile ona jest w ogóle możliwa, bo w tej, w stosunkach między tymi dwa krajami to bywało bardzo różnie, delikatnie mówiąc. Jeszcze przecież w latach sześćdziesiątych to właściwie te kraje toczyły ze sobą wojnę. Także no, ja bym to aż tak daleko na miejscu Władimirowicza, Władimira Władimirowicza się nie zapędzał. No ale może po prostu sytuacja tego wymaga. Władimir Putin podkreślił także, że Z S R R jako pierwszy uznał H R L. Celem jest wzmocnienie naszej przyjaźni ramię w ramię. Otworzyć w ten sposób zamierzamy wspaniały rozdział w kronice przyjaźni Chin i Rosji. Będziemy nadal działać zgodnie na rzecz wzajemnego rozwoju obu krajów, wzmacniania wpływów Rosji i Chin na świecie. Nasza współpraca ma nieograniczone perspektywy. Jesteśmy w stanie sprostać każdemu ambitnemu zadaniu. A więc widzimy, że wnioski są dosyć jasne. Oba kraje zamierzają razem rzucić wyzwanie dotychczasowemu podziałowi, czyli czytajmy Stanom Zjednoczonym. Skoro zresztą Stany Zjednoczone rzuciły rękawice Rosji w Europie, no to yy, i nieuchronnie się wydaje, że no musi dojść do starcia Chiny U S A gdzieś dalej na, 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 na Pacyfiku. To nie musi być konkretnie do końca starcie, wiecie, zbrojne.
To i jedni, i drudzy są sobie potrzebni, tak widocznie uznali, żeby sprostać temu zadaniu, przeciwstawieniu się Stanom Zjednoczonym i państwom europejskim. Chociaż może te państwa europejskie już nie do końca są tak silne jak kiedyś, no ale jednak jakieś role odgrywają. No i do tego chodzi jeszcze na przykład Japonia, która oczywiście jest tutaj zdecydowanie stronnikiem Stanów Zjednoczonych. Jednym z ważnych wydarzeń tej wizyty była wizyta Władimira Putina w mieście Harbin. Tam między innymi Władimir Putin złożył kwiaty pod pomnikiem żołnierzy radzieckich poległych w walkach o wyzwolenie. Zaś oczywiście jednym z najważniejszych tutaj wydarzeń, dlaczego w ogóle Władimir Putin udał się do miasta Harbin. Zobaczcie, Harbin leży tutaj, więc na wschodzie Chin, a więc no tutaj na dosyć blisko Korei i już całkiem blisko, prawda, Rosji. I tutaj miało miejsce otwarcie siódmego Expo Chiny-Rosja oraz jeszcze także jakichś tam wydarzeń kulturalnych, myślę, że to jest też mniej ważne. Natomiast targi tutaj, tak Chińczycy i Rosjanie nazywają, Expo w Harbinie, siódmy raz z rzędu zostały otwarte i to jest dosyć ważne, bo to jest wydarzenie nie tylko kulturalne, ale przede wszystkim gospodarcze. Tak? Chodzi tutaj o wymiany między tymi dwoma krajami. Rosyjsko-chińskie Expo odbyło się, w, znaczy odbywa się ciągle, bo przywódcy państw otworzyli je jako, natomiast planowane jest na dnie siedemnastego i dwudziestego pierwszego maja bieżącego roku. Wystawa jak corocznie od dwa tysiące czternastego roku odbywa się na zmianie w, w obu krajach. Expo tradycyjnie obejmuje wieloformatową ekspozycję wystawienniczą. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zaprezentowane zostają innowacyjne rozwiązania i wspólne rosyjsko-chińskie projekty w dziedzinie inżynierii, mechaniki, metalurgii, przemysłu, informatyki, finansów, logistyki, energetyki. Szczególną uwagę ma natomiast być tutaj poświęcone prezentacja potencjału turystycznego Rosji, co ciekawe, dla chińskich podróżnych. Więc no, myślę, że całkiem to może nie, nie najgłupsze posunięcie ze strony Rosji. No, taka ciekawostka. Han Zheng, oczywiście przepraszam za ewentualną może złą wymowę nazwisk chińskich, reprezentujący prezydenta Xi Jinpinga, serdecznie pogratulował zorganizowania targów oczywiście. Dzięki wspólnym wysiłkom obu krajów stosunki chińsko-rosyjskie krok po kroku pewnie następują do przodu. Wyniki współpracy przynoszą korzyści obywatelom naszych krajów. W tym roku przypada siedemdziesiąta piąta rocznica nawiązania stosunków dyplomatycznych między naszymi państwami, stojąc na nowym początku, czekając na nowe historyczne możliwości i perspektywy. Chińsko-rosyjskie Expo w ciągu wielu lat swojego rozwoju stało się już przełomową platformą stymulującą dwustronną współpracę handlową i gospodarczą.
Mam nadzieję, że środowiska biznesowe będą mogły na terenie wystawy prowadzić pełnoprawne dyskusje. Strona chińska podkreśliła także, że w wyniku rozmów określono wytyczne dalszego partnerstwa strategicznego chińsko-rosyjskiego. To jest, myślę, że dosyć istotne. Z biegiem lat stosunki międzypaństwowe stale się tutaj pogłębiały między Chiną i Rosją, natomiast oczywiście ta intensyfikacja nastąpiła po roku dwudziestym drugim. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wolumen wzajemnej wymiany handlowej wyniósł dwieście czterdzieści miliardów dolarów. Chiny pozostają największym partnerem handlowym Rosji od czternastu lat. Warto odnotować rosnący wolumen wzajemnych inwestycji i pomyślną realizację strategiczną ważnych projektów w obszarach energetyki, przemysłu chemicznego, lotnictwa, przestrzeni kosmicznej, transportu. Można powiedzieć, że obopólne e, korzystna współpraca chińsko-rosyjska przynosi także korzyści e, zarówno i e, kraju, i państwu, jak i narodom oraz dodaje nowej energii rozwojowi i więzi. Tak powiedział tutaj, są to słowa Xi Jinpinga. Władimir Putin zaś podkreślił, że to bardzo symboliczne, że te dwa ważne wydarzenia, chodzi tu o Expo oraz te prace, spotkanie kulturalne, odbywają się w mieście Harbin, jednym z największych ośrodków naukowych, edukacyjnych i innowacyjnych w Chinach. Jestem tu pierwszy raz i miasto naprawdę robi wrażenie. To nowoczesna, piękna, dynamiczna metropolia, a jednocześnie prawdziwie oryginalne, z bogatą historią i tradycjami miasto. Od swojego założenia pod koniec dziewiętnastego wieku Harbin uosabia najściślejsze więzi i splecienie losów narodów Rosji i Chin, wzajemnie wzbogacając kulturę i tradycje. Swoją drogą jechaliśmy przez centrum miasta. Jego historia część zachowała i od razu można to poczuć. I rosyjski ślad. Nasi specjaliści z Rosji, inżynierowie i naukowcy swego czasu wnieśli znaczący wkład w rozwój gospodarczy Harbinu, utworzenie jego bazy produkcyjnej, budowę dużych zakładów i fabryk oraz obiektów infrastruktury. Harbin jest także miastem symbolem wojskowego bohaterstwa naszych narodów. W walkach o wyzwolenie północno-wschodnich Chin od japońskich najeźdźców zginęło ponad dwanaście tysięcy żołnierzy radzieckich. szesnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Harbinie odbyła się wspólna parada zwycięstwa, upamiętniająca zakończenie działań wojennych na froncie, tutaj chodzi o front wschodni, znaczy, czyli po prostu w Chinach. W dalszej części swojego przemówienia prezydent Władimir Putin Podkreślił, jak tutaj jest wdzięczny mieszkańcom Harbinu, że dbają właśnie oni o pomnik dla żołnierzy radzieckich. Jak wiemy zresztą dla Rosji i Wielka Wojna Ojczyźniana to jest bardzo ważny temat w polityce historycznej. No także no tutaj udało się Chińczykom podlizać, można powiedzieć, Władimirowi Putinowi. Bazując na chwalebnych tradycjach dobrego sąsiedztwa, przyjaźni i współpracy, dziś możemy śmiało patrzeć w przyszłość, wspólnie podejmując się najodważniejszych projektów, najodważniejszych projektów oraz wspólnie budować i realizować ambitne plany. Perspektywy dalszego rozwoju tak bliskiej i wieloaspektowej współpracy zostały właśnie szczegółowo omówione podczas negocjacji z prezydentem Xi Jinpingiem w dniu wczorajszym. Myślę, że słusznie możemy być dumni z efektów rosyjsko-chińskich powiązań gospodarczych i rosyjsko-chińskiej współpracy także naukowej. Jeszcze kilka lat temu liczbę stu miliardów dolarów w obrotach handlowych uznawano za wielki sukces w handlu. Dziś to dwieście czterdzieści miliardów. A więc zobaczcie, jak sytuacja się zmieniła, słuchajcie, dwuipółkrotnie. Nierozerwalne partnerstwo rosyjsko-chińskie bezpośrednio przyczynia się do wzrostu gospodarek obu krajów. Zapewnia bezpieczeństwo energetyczne, no tu oczywiście chodzi o surowce z Rosji, stymuluje tworzenie nowych gałęzi przemysłu i wysokopłatnych miejsc pracy. Jestem pewien, że nasza strategia sojuszu w sektorze energetycznym, który stał się filarem wspierającym cały światowy rynek energii, będzie się nadal umacniała. Rosja jest gotowa i zdolna do nieprzerwanego, niezawodnego zaopatrywania chińskiej gospodarki, przedsiębiorstw, miast, miasteczek, wsi, przyjazną dla środowiska energię, światło i ciepło po przystępnej cenie. Słuchajcie, czyli dochodzimy do clou tego, o co chodzi. Chodzi o ropę i gaz po prostu. Zakrojone na szeroką skalę współpracy projekty realizowane są także w obszarze współpracy przemysłowej. Chińscy producenci samochodów aktywnie wkraczają na rynek rosyjski i to jest fakt. Między innymi została otwarta ponownie w Moskwie fabryka Moskwicz. Ci może starsi pamiętają takie samochody u nas, swego czasu nawet popularne, Moskwicze, tylko że nowe Moskwicze to są po prostu kopie chińskich samochodów, w tym samochodów elektrycznych. Pragnę podkreślić, powiedział Putin, Rosja nie tylko wita ducha chińskiego biznesu w lokalizacjach produkcji na naszym terytorium, ale jest gotowa zapewnić inwestorom z Chin korzyści gospodarcze, pomóc i wspierać. Władimir Putin zwrócił także uwagę na rosnącą inwestycje w infrastrukturę transportową, w tym na rzece Amur. Powiedział także, że nasze kraje współpracują na rzecz dywersyfikacji handlu dwustronnego, stymulując zmiany w jego strukturze. Przewodniczący Xi Jinping i ja również rozmawialiśmy o tym szczegółowo. Produkty te charakteryzują się wysoką jakością i przyjaznością dla środowiska.
Rosnąca ilość ryb i innych owoców morza, zbóż i wieprzowiny dostarczane do Chin z Rosji zasadniczo zmierzają w kierunku stworzenia strategicznego rosyjsko-chińskiego partnerstwa produkcyjnego. Władimir Putin złożył także na koniec już swojego pobytu na placu Tiananmen kwiaty pod pomnikiem bohaterów ludu. Powiedział także, że podpisane przez jego i Xi Jinpinga wspólne oświadczenie w sprawie pogłębienia relacji wszechstronnego partnerstwa i strategii interakcji, wkroczenie w nową erę stosunków, wyznaczenie nowych, szeroko zakrojonych zadań, długoterminowe wytyczne dla rozwoju całego kompleksu stosunków rosyjsko-chińskich. Dokument zawiera łącznie siedemdziesiąt pięć stronnic nawiązania róż-, podpunktów nawiązania różnego rodzaju stosunków dyplomatycznych na różnych obszarach. I tutaj możemy sobie właśnie teraz może podsumować to, co, co chciałem wam pokazać. Wiem, że może to jest nudne, ta, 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 ta relacja wystąpienia, wiadomo, że w tym jest no, sporo takiej, wiecie, kurtuazji i tak dalej. Natomiast no, w naszym kraju często, no, zwłaszcza w mediach obecnego nurtu, jeżeli nawet informuje się o takich wydarzeniach, jak właśnie wizyta Władimira Putina w Chinach, to, to, to są takie zdawkowe informacje, wiecie, i, i, i nic konkretnego. Natomiast sobie wmówiono wielu ludziom w Polsce w wyniku oddziaływania telewizji, radia, mediów, w internecie, głównych, tych, tych głównych portali, że Rosja jest osamotniona, że Rosja jest sama, że cały świat jest przeciwko Rosji. No może ci Chińczycy trochę tam, wiecie, są trochę tego, tego. Słuchajcie, no to są jakieś takie kompletne bzdury. Rosja wcale niestety nie jest sama, niestety dla, dla Ukrainy. I wręcz przeciwnie. No wystarczy spojrzeć na mapę, <laughs> słuchajcie. Tu mamy Ukrainę, duży kraj europejski, tu mamy Polskę, no a tu mamy Rosję. Mamy, mamy Kazachstan, który też tam gdzieś kluczy i nagle stał się nieprawdopodobnym między innymi importerem samochodów z Europy oraz eksporterem węgla i ropy naftowej. No i mamy Chiny. Chiny jest ogromną gospodarką, która potrzebuje właśnie to, co usłyszeliśmy, przede wszystkim surowców. I, e, ale także potrzebuje żywności. Chiny importują, słuchajcie, bardzo dużą liczbę żywności. I oni mogą importować tą, tą żywność z różnych źródeł. Mogą ją importować, mogli częściowo na przykład z Ukrainy, mogli ją importować z Polski, ale mogą ją też importować z Rosji, dlatego że Rosja po doświadczeniach z, z czasów Związku Radzieckiego za Władimira Putina zainwestowała bardzo dużo także w przemysł rolny. Dosłownie przemysł rolny i rolnictwo. By stać się krajem samowystarczalnym W produkcji żywności. Tam się nie robi żadnych zielonych ładów, tak jak u nas. Tam po prostu przemysł, naprawdę przemysł rolno-spożywczy w Rosji bardzo się rozrósł i bardzo duże inwestycje spowodowały, że Rosja z importera żywności stała się eksporterem żywności. I teraz zamierza także tym zaopatrywać Chiny, oczywiście surowcami, to jest bardzo ważne, to jest podstawowe narzędzie eksportu Rosji. Natomiast no, Chiny oczywiście potrzebują produktów także innych, ale także potrzebują innowacji, potrzebują myśli, potrzebują technologii. Słuchajcie, dlatego że Chiny, to jest moja opinia, tak jak wiele kraj, krajów Azji, ma problem z wynalazczością, ma problem z postępem. Oni muszą się uczyć, oni się uczą, oni się uczą bardzo pilnie, ale dalej nie są w stanie iść. Oni robią ogromne postępy, ale nadal mają w sobie jakąś taką, mi się wydaje, zaporowość. Ona częściowo oczywiście wynika z ich tradycji, kultury i z tego, że są państwem komunistycznym, w którym no, z zasady, prawda, ma problemy z innowacyjnością, bo, bo no tak to działa państwo komunistyczne, ale to jest może temat na inne, na inne w ogóle tutaj materiał. Natomiast Chiny wbrew pozorom potrzebują także rosyjskich technologii, ja tak uważam. I potrzebują ich w wielu obszarach. W obszarach podboju kosmosu to jest jedna rzecz, gdzie oni, gdzie, gdzie tutaj mogą Rosjanie na pewno coś im zaoferować, ale także oczywiście, oczywiście, jeżeli chodzi o technologie wojskowe i doświadczenia wojskowe, jakie Rosja teraz wynosi z Ukrainy, ale rosyjski sprzęt, no jak widzimy, radzi sobie, czasami, czasami ma problemy, ale radzi sobie często ze sprzętem amerykańskim. To jest ogromny poligon. Sami to zresztą podkreślacie często w komentarzach, za które bardzo wam dziękuję na Ukrainie. To jest ogromny poligon, gdzie Rosja testuje swoją broń i modyfikuje, modernizuje. I to jest źródło ogromnej wiedzy dla Chin, uważam. Dlatego, że Chiny po tym, jak zaczerpnęły dużą ilość wiedzy i wyssały specjalistów z Europy i Stanów Zjednoczonych, teraz no, są przyblokowywane, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, to no, muszą się otworzyć na tą wiedzę na przykład z Rosji, dlatego że no, u nas pewnie panuje takie przekonanie, że Rosja to jest, wiecie, trzeci świat i tak dalej. Rosja ma swoje specyficzne, Rosja to jest stan umysłu. Natomiast nie można odmówić Rosji, że jest tam wielu naprawdę zdolnych naukowców i ma, stoją w wielu dziedzinach na bardzo wysokim poziomie. No oni latają w kosmos, słuchajcie. Oni latają w kosmos, a my nie możemy zbudować lotniska, bo nam sąsiad nie pozwala. Więc o czym my mówimy? To jest, to jest pierwsza rzecz, tak? I e, oni posiadają swój przemysł lotniczy. Rosja posiada swój przemysł praktycznie w każdej dziedzinie produkcji, ale także metalurgicznej, co jest ważne, czyli wytopów wysokogatunkowych, na przykład stali. Rosja ma ogromne doświadczenie, Rosja ma zasoby i wiedzę na przykład w budowie elektrowni atomowych. I tym wszystkim też jest w stanie zaoferować Chinom i wbrew pozorom to nie jest tylko tak, że tutaj, wiecie, będzie przychodziła pszenica i węgiel, w cudzysłowie, tak, z Rosji. Nie, nie, ja uważam, że ta, ta wymiana może być dużo bardziej głębsza i dużo bardziej niedoceniona i niebezpieczna z punktu widzenia na przykład Stanów Zjednoczonych, niż mogłoby się wydawać, niż wmawiają na przykład nam media w Polsce. Te dwa kraje, które jeżeli rzeczywiście, mimo, ja uważam dalej wielkich nieufności między sobą, ale no Rosja potrzebuje Chin na obecną chwilę. No musi, żeby prowadzić wojnę przeciwko praktycznie, że całemu NATO i wysiłkowi gospodarczemu Europy i Stanów Zjednoczonych w dużej mierze, chociaż jeszcze nie na maksa, to musi, potrzebuje Chin, żeby po odcięciu tego, tej, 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 tej się, no, sporej części od Europy, no dalej utrzymywać. Natomiast Chiny także potrzebują Rosji. I to jest właśnie najważniejsze. Chiny także potrzebują Rosji. I te dwa państwa w ramach szerszego światowego porządku, bo to nie jest tylko tak, że są to państwa, to nie jest tylko nawet jeszcze Iran, który byśmy gdzieś tam dodali i inne kraje, ale to są kraje też Ameryki Południowej, szczególnie kraje Afryki, gdzie tutaj się duża rywalizacja toczy, bo tutaj także są ogromne źródła surowcowe. A my w tym wszystkim Polska, gdzie jesteśmy? Odcięliśmy się od Rosji. Jesteśmy bardzo daleko od Chin i na przykład ostatnio Xi Jinping, słuchajcie, który był przecież w Europie, wizytował Węgry. A my gdzie jesteśmy? No właśnie, zadajmy sobie to pytanie. Czy naprawdę mamy powody śmiać się z Rosji? Czy naprawdę nasze media mają prawo wmawiać nam, że Rosja jest samoosamotniona i nie warto się nią przejmować? Ja uważam inaczej i chyba to wiecie. Słuchajcie, tyle co chciałem wam pokazać. Myślę, że to jest ważne mówić o takich wydarzeniach. Być może troszkę to jest nudne, takie, takie bardziej podcastowanie może z mojej strony. Natomiast uważam, że jest to bardzo istotne, nie tylko dla konfliktu na Ukrainie, ale także bardzo istotne dla nas, dla Polski. Dziękuję wam za wysłuchanie. Pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć.